Peppa. Koszykówka.
Był ciepły, słoneczny dzień. Peppa i jej przyjaciele bawili się na szkolnym boisku.
Dzieci, sprawdźmy, czy wszyscy mają dzieci. Oto przedstawiam.
Uuu.
Witajcie!
Tato, dlaczego nie jesteś teraz w domu? Bo jest specjalnym gościem, który nas odwiedził.
Tak jest, jestem trenerem.
Trener koszykówki uczy zawodników, jak należy grać.
O! Nie wiedziałam, tato.
Peppo, mów do mnie trenerze.
Dobrze, tato.
Czy któreś z was umie grać w koszykówkę?
Nie.
Na początek kilka kroków. Odbijamy piłkę i rzucamy do kosza.
Ojej!
Nic trudnego. O.
Nie jest to takie proste, jakby się wydawało.
Koszykarze muszą długo i ciężko trenować oraz dbać o swoją formę.
A ty dbasz o formę, tato trenerze?
Tak, jestem w doskonałej formie.
Ale, tato trenerze, masz duży brzuch.
Mój brzuch to same mięśnie. Najpierw nauczę was, jak przenieść piłkę z tego miejsca do tego.
Ja wiem, jak to zrobić.
Nie, Dany, nie można kopać, to nie piłka nożna.
Dany lubi piłkę nożną.
W koszykówce musicie kopać piłkę ręką. O tak. Kto chce spróbować?
Ja.
Owca Suzy odbijała piłkę bardzo ostrożnie.
Bardzo dobrze, Suzy. A teraz ćwiczymy razem.
Wszyscy nauczyli się, jak odbijać piłkę.
A teraz ćwiczymy razem.
Co to jest kozłowanie?
Kozłowanie to umiejętność odebrania piłki przeciwnikowi. O tak. George, odbierz mi piłkę.
George kozłował bardzo dobrze.
A teraz wrzuć ją do kosza. <laughs> Musisz chyba jeszcze trochę potrenować. Teraz ćwiczenia praktyczne. Podzielcie się na dwie drużyny.
Chłopcy przeciw chłopcy. Chłopcy.
Utworzyły jedną drużynę, a chłopcy drugą.
To nie fair! Nas jest mniej niż dziewczynek.
Nie martw się, nasza drużyna i tak zwycięży.
Jasne! Jesteśmy najlepsi!
Emily Słoniczka trzymała piłkę wysoko na swojej trąbie.
Emily używa trąby. To nie fair. Cicho, Peppo. Ona gra w naszej drużynie. No tak, to jest fair.
To nie fair.
Weźmiemy Emily do naszej drużyny.
Nie, ona jest w naszej.
Dosyć kłótni. Stwórzcie teraz jedną drużynę.
Dobrze.
Dzieci były teraz jedną wielką drużyną.
Ale z kim będziemy grać?
No cóż.
Dzień dobry!
Przyszli rodzice, aby zabrać swoje dzieci do domów.
Już wiem. Zagracie mecz z dorosłymi.
Oni są wyżsi od nas.
Ale was uczył gry w koszykówkę tato trener.
Tak, zagramy z nimi.
Jesteśmy drużyną dzieci!
Tak!
Jesteśmy drużyną dorosłych. Tak jest!
Ja dobrze gram w krykieta.
Dobrze, ale to jest koszykówka.
Musisz wrzucić piłkę do kosza. Ale można używać tylko rąk. Albo trąby.
I nie kopiemy piłki.
Uwaga, gotowi?
Już! Pani Słoń jest przy piłce. George odbiera jej piłkę i podaje do zebry Zoe, a ta do królika Richarda. A teraz Peppa. Wrzuca piłkę do kosza.
Drużyna dzieci wygrała.
Hurra! Ale tylko dzięki tacie trenerowi.